My znajdujemy się w Maladze, kontynuujemy naszą świąteczną podróż. Dobra, kupiliśmy bilety jednak na ten autobus. Koktajl Hurricane 10,75. Niestety na samą arenę wejść nie możemy. No i mamy tutaj teatr rzymski. No tylko nie spadnij tam. Dzień dobry, witam wszystkich w nowym vlogu. My znajdujemy się w Maladze, kontynuujemy naszą świąteczną podróż. Dzisiaj w Maladze jest troszeczkę wietrznie, około 14 stopni z samego rana, jest godzina 8:30, tak mniej więcej. Strasznie duże fale, trochę wiatr, ale od godziny 11 ponoć ma się już przejaśnić i do 16 ma być pełne słońce i 19 stopni, także to się jeszcze okaże. Zaczynamy dzień, będziemy chcieli się troszeczkę tutaj po Maladze rozejrzeć. Zaparkowaliśmy naszego kampera na tym parkingu tutaj przy plaży, zaraz wam pokażę gdzie. Tak jak wczoraj wieczorem pokazywałem, jak przyjechaliśmy, ale było ciemno, nie było dokładnie widać. Także w dzień sobie zaraz zobaczcie, jak my stoimy. Nasz parking jest o tutaj, tam dalej, za tym vanem. Tak jakby tam na takim placu, na takim, no nie jest to utwardzony parking, jest taka ziemia jakby z piaskiem. Nie ma też błota, także nie nanosi się za bardzo do środka. Jest promenada wzdłuż morza, dużo parków dla dzieciaków z różnymi takimi atrakcjami, parków zabaw, dużo chodników do spacerowania, wszędzie czyściutko. No a tam dalej zaraz jest jakby centrum Malagi. Tutaj w lecie widać, prawdopodobnie jest po prostu taki park wodny dla dzieciaków, bo są różne takie wodne atrakcje. No niestety teraz w grudniu jest to wszystko pozamykane. Spało się dobrze, bez żadnych problemów. Z rana tak około godziny 8, 7, chyba około 8 zaczęli tutaj już na tej budowie stukać, wiercić, także jak ktoś chce dłużej pospać, to może mu to przeszkadzać. A jaki jest plan na dziś? Plan na dziś jest taki, żeby troszeczkę zobaczyć Malagi. Nie wiem, zobaczymy, co się uda nam tutaj zwiedzić. No i chyba dzisiaj już albo jutro pojedziemy w stronę Gibraltaru. Już mamy dosyć blisko, także dużo nie zostało. Tu praktycznie już zaczyna się cały parking. Od razu przy samej promenadzie, która tam prowadzi w stronę centrum i wzdłuż wybrzeża. Mieliśmy stanąć tutaj z brzegu, przy samej promenadzie jest też miejsce. Jeden kamper stoi, stoją osobówki, ale trochę się baliśmy, że tutaj, żeby nas w nocy nie przeganiali, ale jak widać ten dalej stoi, więc nic się złego nie stało. A główny plac, gdzie stoją bardzo dużo kamperów, No to tak to wygląda jest tutaj. Zaraz obok praktycznie jest restauracja Vicen Playa. Tak samo nazywa się ta plaża, która tutaj jest zaraz obok. Kamperki różnych narodowości. Nawet takie duże stoją autobusy. Widzimy głównie Hiszpanów, ale dużo jest też Włochów, dużo jest z Francji kamperów. Z Czech nawet widzieliśmy, z Anglii. Także wszystkie narodowości. Sporo osób też mieszka w takich kamperach na stałe, na takich parkingach. Widzieliśmy to wcześniej. Tak samo tu w Maladze już parę takich jest, które widać, że tu stoją na stałe, bo są już wypoziomowane, koła są zakryte. Także jak widać, nikomu nie przeszkadza. Nie wiem, jak to jest w okresie letnim, w sezonie, ale w zimie bezproblemowo wszędzie praktycznie można stawać. A my stoimy tutaj. Tak jak mówię, noc minęła nam w porządku. Nic nam w porządku nie zakłócało, wszystko było dobrze. No i rozpoczynamy nasze zwiedzanko. Która jest godzina? Godzina 10:12. Zaczynamy. W pierwszej kolejności zmierzamy do portu. Port nazywa się Muelle Uno. Jest on oddalony około 20 minut pieszo od naszego parkingu. W porcie możemy zobaczyć tam jakieś fajne restauracje, sklepiki, widoki na luksusowe jachty. I zatrzymamy się też na chwilę przy latarni morskiej La Farola, jednym z symboli Malagi. Jaki widok? Papuszki sobie siedzą na trawce. A dzisiaj są duże fale, duży wiatr. Tak jak widać, też może być troszeczkę szumy słychać w kamerze, za co przepraszam, bo nie wziąłem mikrofonu z kampera. Hiszpanie dbają o swoje plaże, czyszczą plaże specjalnymi maszynami, które właśnie tak przebierają, wybierają śmieci z piasku na plaży. A Malaga jest miastem Antonio Banderasa, tu się urodził, nawet jest pomnik. No i też Pablo Picasso też się urodził w Maladze. W Maladze są dwa muzea Pabla Picasso. Jedno tam, gdzie się urodził, a drugie związane z działalnością. Już jesteśmy coraz bliżej portu, a tam na górze widać właśnie fortecę Alcazaba. Forteca z X wieku, arabska, powstała z czasów jeszcze panowania arabskich.
W Maladze, w mieście, w centrum już jest też strefa czysta. Trzeba sprawdzić swoje samochody, czy możecie tutaj wjeżdżać. Tutaj możemy zobaczyć te autobusy, które jeżdżą po mieście.
The red, the blue and the green line. But the red line is the main one. The blue line goes to the Botanical Garden and the green line goes to the west of Malaga. But the red line is the main one. You have two prices. One, 35 with some museums included, or if you want the basic ticket, the bus with two museums is 25. This is the basic ticket with the three lines.
Dobra, kupiliśmy bilety jednak na ten autobus. Pokaż, tak to wygląda. Autobus jeździ co 20, co 25 minut. Jeżeli chodzi o ceny, to tak, możemy wsiadać i wysiadać wszędzie.
My jesteśmy tu teraz.
No tych wszystkich głównych atrakcji on jedzie. Cena, jeżeli chcemy zwiedzać muzeum, to 34,99, dla dorosłego, dla dziecka 24,99, a sama podróż 25 funtów dla dorosłego i 12,50 dla dziecka do 12 lat. Fajne jest to, że bilet jest ważny 24 godziny. No i jesteśmy. Siedzimy sobie tutaj na pierwszym piętrze i jedziemy. Jak widzicie, każdy dostał takie słuchawki. Podłączamy sobie to do siedzenia i możemy słuchać różnych po prostu ciekawostek na temat tych zabytków, które odwiedzamy. Niestety jest tylko angielski, polskiego nie ma. No ale lepsze takie niż inny. Jesteśmy teraz tutaj na piątce i myślimy sobie, żeby wysiąść właśnie tutaj na siódemce. I to jest właśnie ta latarnia La Farola. Zobaczcie, jaki wielki jacht. Piękny. Widzę flagę angielską na przodzie. No, coś wspaniałego. No i proszę bardzo, latarnia La Farola, symbol Malagi. Jako jedyna latarnia w Hiszpanii nosi żeńskie imię.
No takim jachtem to by człowiek podpływał, o tak. Widzę, cała obsługa tam się pakują, teraz wnoszą różne jedzenie, napoje. Przygotowują ten jacht do odpłynięcia. Swoją drogą, ciekawe ile to musi kosztować. Pomimo, że dzisiaj już jest 27 grudnia, cały czas czuć klimat świąteczny. Puszczane są jeszcze świąteczne piosenki. Bardzo dużo ludzi w Maladze. Temperatura około 18 stopni, ale jest słoneczko. Pogoda się troszeczkę polepszyła. Tutaj można pójść dla dzieciaków. Tutaj jest taka grota świętego Mikołaja, tam w środku jest Mikołaj. Można się przywitać, ale Kaja jakoś już nie chce iść. <laughs> Idziesz do Mikołaja? Nie? Co? Dlaczego? Nie chcesz. O, a tam widzimy statek piracki. Idziemy zobaczyć. Tak, wejść teraz sobie można bezpłatnie zobaczyć, a ta cena to jest na rejs tym statkiem. O, przyszliśmy do Rock Hard Cafe, do Hard Rock Cafe na kawę. Tutaj jest fajny taki taras. Posłuchamy ciekawej muzyki i wypijemy kawkę. Zobaczcie, a w Hard Rock Cafe takie ceny. Koktajl Hurricane 10,75, Passion Fruit Mai Tai 10,75, takie napoje kawowe, drinki kawowe Irish Kiss 8,95. No i mamy Kai Mango Berry Cooler. Ile on kosztował? 7,95, tak? No i nasza kawka przyszła, także wypijemy po kawce w takich okolicznościach i jedziemy dalej autobusem.
My nigdy chyba nie zajedziemy.
Kawka wypita, także czekamy na autobus. Będziemy chcieli tutaj wysiąść, a jesteśmy teraz na numerze 6, czyli Plaza de Toro będzie tutaj. Widzieliśmy już latarnię, no niedaleko. A później pojedziemy na wzgórze, na twierdzę. Także autobusu jeszcze nie ma, nie czekaliśmy, ale ta arena walk byków faktycznie jest tutaj zaraz obok. Zobaczymy, czy da się tam wejść, czy są jakieś bilety, czy nie. Stamtąd później weźmiemy autobus i pojedziemy sobie na wzgórze. No i jesteśmy. Tutaj arena walk byków. Zobaczymy, czy można tam wejść. Przejść trzeba dookoła, gdzie jest wejście. A autobus ten zatrzymuje się tutaj. Później pojedziemy sobie z tego przystanku. Plaza de Toros w Maladze to historyczna arena do walk byków, znana również jako La Malagueta. Została zbudowana w 1876 roku. Odbywały się tu tradycyjnie korridy, które były ważnym elementem hiszpańskiej kultury. Arena ma średnicę 52 metrów i może pomieścić aż 9000 widzów. Choć walki byków wciąż czasami się tutaj odbywają, to głównie na tą chwilę są organizowane różne koncerty i festyny.
To jest przystanek autobusowy, na który byśmy chcieli wsiąść, a z tej strony widzimy, że jest otwarte wejście. To zobaczymy, do środka wejdziemy. I tutaj widać całą arenę. Niestety jest szyba. Tak się to prezentuje. A w środku różne obrazy. Tutaj też jest muzeum, na którym możemy zobaczyć stroje toreadorów i różne takie pamiątki z tym związane. Niestety na samą arenę wejść nie możemy, jest wszystko zamknięte. Wygląda na to, że chyba zdążyliśmy, nie widać, żeby on jeszcze pojechał, ale raczej tak, bo on teraz pojechał tam pod latarnię, zawróci i będzie wracał. A też na każdym przystanku tam parę minut stoi, także chyba udało się. Dobra, jedzie. Ale z tego co widzimy, nasze odczucia są takie, że raczej nie jeździ co 25 minut, tak jak nam mówił pan, tylko trochę rzadziej. No teraz jest trochę bardziej zatłoczony, praktycznie nie ma już miejsc. A teraz wjeżdżamy na górę, zobaczyć tutaj pierwszy zamek, ale tutaj nie będziemy wysiadali, pojedziemy sobie już na twierdzę Alcazar. Jesteśmy na numerze 10, Castillo de Gibralfaro. Tutaj możemy zobaczyć sobie ten zamek i stąd jest przepiękny widok na całą Malagę. Ale nie będziemy tu wysiadali, bo później trzeba czekać długo na autobus. Wysiądziemy sobie na numerze 12. No jak widać, ciężko się minąć na niektórych zakrętach. Trzeba się zatrzymywać i czekać, aż osobówki przejadą.
Wolniej teraz jedziemy, bo jest jakiś korek tutaj na ulicy, ale teraz właśnie będziemy już wysiadali. No i jesteśmy tutaj na Plaza de la Merced. Wysiedliśmy na przystanku 12. Jak możemy zobaczyć, bardzo dużo różnych stolików, restauracji. Można spróbować lokalnych tapas. A my zaraz będziemy szli właśnie na... A my zaraz będziemy szli na twierdzę Alcazaba. No a teraz idziemy spróbować tych churrisów. Kaja gdzieś tutaj wynalazła na aplikacji Google, że będą sprzedawane, więc idziemy spróbować. A wszędzie bardzo dużo restauracji, bardzo dużo tapas, wszędzie można zjeść coś. Jesteśmy już na Starym Mieście, ale na Starym Mieście w Maladze, jak widać, bardzo dużo ludzi. Tutaj to już jest dopiero dużo kafejek. Musi być dobry ten bar, bo jest bardzo duża kolejka. Także jak widać, wszędzie też jest bardzo dużo ludzi dzisiaj. A my idziemy w kierunku twierdzy. Tutaj na górze już możemy zobaczyć. No i mamy tutaj teatr rzymski. Został zbudowany w pierwszym wieku przed naszą erą, za czasów cesarza Oktawiana Augusta. Był używany do trzeciego wieku naszej ery, a później częściowo rozebrany, a kamienie wykorzystano do budowy pobliskiej Alcazaby. Przez wieki był zakopany i zapomniany, aż przypadkiem odkryto go w 1951 roku podczas budowy budynku administracyjnego. Teatr mógł pomieścić około 1200 widzów. Składa się z trzech głównych części: widowni, sceny i orkiestry, gdzie siedzieli najważniejsi widzowie. Wstęp tutaj jest bezpłatny, także można sobie to pozwiedzać bezproblemowo. Stoimy w kolejce tutaj po bilety. Bilet kosztuje 3,50, a w niedzielę po 16, jeżeli się nie mylę, ale to trzeba sprawdzić, w każdą niedzielę tutaj wejście jest darmowe. Stoimy w kolejce, tutaj już pan wpuszcza do tych maszyn, trzeba samemu kupić bilet. No i jesteśmy. Twierdza Alcazaba. Bilet tak wygląda. Kajcia kupiła 10,50 na naszą trójkę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w środku. Tu mamy widok z góry, z muru obronnego weszliśmy. No tylko nie spadnijca, żeby do szpitala nie trzeba było zaraz jechać. Bardzo bujna roślinność tutaj wszędzie, palmy.
Twierdza ta to jest jedna z najlepiej zachowanych arabskich twierdz w Hiszpanii, będąca symbolem miasta. Pełniła ona rolę obronną i była pałacem dla muzułmańskich władców. Została zaprojektowana tak, aby maksymalnie wykorzystać naturalne ukształtowanie wzgórza, na którym stoi. Wnętrze zdobią arabskie łuki, fontanny oraz dziedzińce pełne bujnej roślinności. A ze szczytu rozciąga się piękny widok na port i na całe miasto. Będziemy tam zaraz spróbowali dojść. Możemy tutaj poczuć mieszaninę stylów hiszpańskich, rzymskich i arabskich. Gdyby ktoś chciał, też jest kafejka tutaj w twierdzy. Także spokojnie można pozwiedzać i coś napić się albo zjeść. No i jesteśmy na samym szczycie, skąd mamy widok na całe miasto i cały port. Tu mamy następną komnatę z takim małym ogrodem i fontanną.
No i jesteśmy z powrotem w autobusie, wracamy. Sprawa jest taka, że czekaliśmy na autobus, a byliśmy bardzo <laughs> głodni, w pobliżu był kebab i się skusiliśmy. Zjedliśmy po kebabie. No ale co zrobić? Nic, wracamy pomału, zobaczymy. Prawdopodobnie na przystanku pierwszym będziemy mieli najbliżej do kampera, więc tam chyba wysiądziemy.
Wracamy, już jesteśmy blisko kampera. Nam zostało jakieś 20 minut, jesteśmy już na miejscu. 16:22, jesteśmy już w kamperze. Dobry wieczór wszystkim. Ja wyszedłem właśnie z Tomim. Powiem wam szczerze, że po tym naszym dzisiejszym zwiedzaniu wróciliśmy do kampera i wszyscy padliśmy. Łącznie z Tomim na jednym łóżku zasnęliśmy i spaliśmy tak do 19, 19:30. Ja teraz wyszedłem, nie jest zimno, ale strasznie wieje, nałożyłem sobie czapkę i przeszliśmy się z Tomim wzdłuż właśnie promenady, tak około godzinki, właśnie wracam już do kampera. A plan na dzisiaj jest taki, że zostajemy w Maladze, nie wyjeżdżaliśmy stąd, a jutro z rana najprawdopodobniej pojedziemy na Gibraltar i tam sobie spędzimy dzień i noc. Jak na razie wszystko, ja będę kończył już tego vloga z naszego pobytu z Malagi. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!